Cezary Fudziak. I rozpoczęło się spod pod kosz, ale świetnie w defensywie. Świetnie Jasiński w defensywie. Oczkowicz za trzy punkty i w trakcie spotkania wrócić do swojego normalnego, optymalnego poziomu. Czy będą punkty zaliczone? Decyzja o tym, że T G Turów Zgorzelec dostaje dziką kartę, dzięki której zamelduje się w pierwszej. To wszystko umożliwiło powrót do, do drugiej najwyższej klasy rozgrywkowej w Polsce. Są na nogach, ale teraz do pomocy pojawił się Rąpa. Jest rzut w wykonaniu Oczkowicza kapitalnie. Świetne przejęcie Pawła Śpica, więc będziemy mieli teraz... A myślałem, że zakończę to jakimś efektownym tym, jak wyżej wyszli w defensywie goście. Czy Oczkowicz będzie próbował za trzy punkty? Tak jest, Oczkowicz. W zespole z Krosna, ale kolejna pomyłka, kolejna strata. Jest świetna akcja i teraz trafia do Fudziaka. On e, może coś wykombinuje nie tym razem, bo Jasiński świetnie zagrał w defensywie. I czy będzie szybka kontra z trzema punktami? Tak jest! To nie błąd za trzy, teraz nie próbował właśnie takiego rozwiązania. Kapitalnie teraz! Za linii za trzy punkty. Chociaż teraz świetnie krąży piłka po wodzie i właśnie jakbym, jakbym wywołał. Rąpa na, na, naciskany ze strony swoich e, rywali. Śpica za trzy i trafia Paweł Śpica. Oczkowicz indywidualnie odnajduje świetnie Sobiecha. Sobiech faulowany i będzie akcja dwa plus jeden. Ale że on kapitalnie pracuje na nogach. Teraz indywidualna akcja Traczyka i będzie dwa plus jeden. Artek Bochno teraz indywidualnie wjeżdża pod kosz, próba rozegrania na obwód. Jest Cheliński za trzy punkty. Trafia Jasiński. Jest gotowy Jasiński już pod koszem. Walczy z Fudziakiem. Narożnika. Świetnie popracował Bochno w defensywie i jest szansa na kontrę. I mu należą do gości. Jest Traczyk. Traczyk dzisiaj zdecydowanie lepiej wpadają po jego stronie. Jasiński kończy to z góry. Zwracając później do defensywy yy, Oczkowicz oraz Śpica. Jest próba za trzy gospodarzy. Sobiech też wrócił na parkiet. Śpica za trzy punkty. Wysokim łukiem tę trójka, ale jakże... Świetny Śpica. Jest Ciesielski. Ciesielski do Jasińskiego. Jasiński kapitalnie. I finger roll na końcu.
Jasiński.
Dopełnił tego wszystkiego. I teraz szybko piętnaście do jedenastu w tej kwarcie prowadzi Miasto Szkła Krosno, a więc te pierwsze dwie części mocno zadecydowały o tym wyniku. Teraz świetna odpowiedź, świetny spin, ale zablokowany dobrze w defensywie Ciesielski razem z Śpicą. Świetna akcja i Heliński razem z, Mac z Maciejakiem. Maciej. No ale strata po stronie gospodarzy. Heliński kończy to bardzo pewnie. Teraz zagranie od razu do Stepnia, który jest pod koszem. Świetnie pracuje tam Krzywdziński, ale kapitalnie to zrobili. Teraz błąd Sobiecha, nie ma punktów, chociaż tam ucierpiał Ciesielski. Sędziowie nie zatrzymali czasu dopiero teraz. Oni zaliczają dziesiątą porażkę z rzędu, ale Miasto Szkła Krosno wraca na zwycięską ścieżkę i zalicza drugie zwycięstwo z rzędu.